Witajcie, moim gościem dzisiaj jest Tomasz Kućma, którego pewnie z wyglądu nie kojarzycie, ale jak tylko Tomek otworzy paszczę, to wszystko będzie wiadome.
Witajcie. Tak.
Powiedz, Tomku, kogo ty tłumaczyłeś albo kogo nie tłumaczyłeś?
Wiesz co, no z żyjących to rzeczywiście i tych praktykujących w tej chwili mówców to już chyba wszystkich, bo Brian Tracy oczywiście od 10 lat, tak, John Maxwell w zeszłym roku to było wielkie wydarzenie dla mnie. Tony Robbins, Les Brown, Nick Vujicic, Harv Eker, Kiyosaki, no wielu ich było.
Fredrik Eklund chyba też.
Fredrik Eklund też oczywiście, tak, i bracia Altman u ciebie 2 tygodnie temu, czy jakoś tak, niedawno bardzo.
<laughs> Tak.
Także było ich wielu rzeczywiście.
Chciałem wam przedstawić Tomka, ponieważ dla mnie jest absolutnie niezwykłą postacią, która porusza się bardzo blisko największych ludzi tego świata, biznesu, rozwoju, konferencji.
No, rozwoju osobistego, tak, ja to tak nazywam.
Tak, ale dla mnie jesteś ogromną jakby sławą i celebrytą, w takim dobrym rozumieniu tego, jako właśnie tłumacz.
Mhm.
Żartowałem teraz właśnie z Robertem, że czasami tłumaczenia Tomka są lepsze niż wystąpienia prelegentów, których on tłumaczy. Taki żart oczywiście.
No czasami, wiesz co, ja już po tych latach doświadczenia umiem wyczuć energię człowieka na scenie i rzeczywiście zdarzało się, że troszkę tej energii czułem czasem, że trzeba dodać i no i wtedy to robiłem, ale to rzadko się zdarza rzeczywiście.
Skąd u ciebie się w ogóle wzięło takie, nie wiem, pasja, zainteresowanie, biznes? To już jest styl życia u ciebie. Ty jesteś głosem świata rozwoju. O, głos świata rozwoju.
No tak, głos świata rozwoju, no trochę tak. Wiesz co, to jak często się dzieje, to było trochę przypadkiem. I jak bardzo często się dzieje, ja poznałem w ogóle rozwój osobisty w biznesie sieciowym. W latach 90. poznałem biznes Amway, gdzie mi pokazano książki pozytywne, pierwsze kasety wtedy, tak, jakieś seminaria i dalej to już poszło.
Czy oglądałeś szkolenia na VHS-ie?
Szkolenia na VHS-ie też się zdarzało, tak, jeszcze gdzieś tam mam takiego VHS-a i one do dzisiaj działają, te kasety, to jest niesamowite, słuchajcie. Mhm. Więc to się wtedy zaczęło, a później, wiesz, trzeba było potłumaczyć, bo się okazywało, że Amerykanie to wspaniale uczą i mówią, a w Polsce tego nie ma. Więc pamiętam, jak taką kasetę właśnie jeszcze wtedy dostałem amerykańską i nagle słyszę, że tam niesamowita energia, że słychać, że tam dziesiątki tysięcy ludzi, ten mówca nakręcony na scenie. Mówię, no trzeba to jakoś zachować, a jednocześnie przekazać Polakom, żeby mogli tego słuchać. No i ja wtedy pracowałem w radiu, więc miałem możliwość wejścia do studia, więc gdzieś tam pod osłoną nocy to autentycznie tak było, żeby nikt nie widział w tajemnicy. Znaczy najpierw przetłumaczyłem tę kasetę, potem z realizatorem Grześkiem, z którym do dzisiaj pracujemy od 20 lat, zamknęliśmy się w studiu, nagraliśmy to jeszcze komputer to liczył przez 1,5 godziny, to takie czasy to były, zawieszał się coś tam i tuż przed przyjściem szefa na poranną Poranną audycję o 4:30 nad ranem, pamiętam, skończyliśmy, wyjęliśmy tę kasetę dat jeszcze wtedy, ja to zawiozłem do wydawców w Warszawie, oni tego posłuchali i zrobili wow, to tak można, czy ty mógłbyś nam to robić? No mówię, no pewnie tak. No to trzeba było jakąś firmę założyć do tego. No i tak to się zaczęło gdzieś tam jeszcze w 97 roku chyba.
A gdybyś dzisiaj rozpoczynał swoją karierę mając jakby talent, umiejętność, czyli głos, to co byś poradził?
Mhm. Mhm.
Bo podejrzewam, że sporo osób, które nas ogląda, są również zainteresowane dźwiękiem, obróbką, lektorstwem, światem rozwoju, więc co zrobić, żeby można było tłumaczyć nowego Robbinsa za 20 lat, jak tobie już nie będzie chciało, Robbinsowi już nie będzie chciało, ale dalej ten, wiesz, świat będzie wymagał tłumaczy na najwyższym poziomie.
Mhm. Wiesz co, trochę trudno mi to wytłumaczyć, ale na pewno trzeba się nauczyć języka, prawda? I to się nie dzieje z dnia na dzień, trzeba tu trochę lat poświęcić, żeby mówić dobrze po angielsku. Ja zawsze mówię jeszcze bardzo ważne, ważniejsze jest nawet to, żeby ten tłumacz dobrze mówił po polsku. Nie w języku obcym, a w języku, na który tłumaczy.
Mhm.
To jest szalenie ważne. Kolejna rzecz, żeby się oswoić z mikrofonem, tak? Jak mój głos brzmi przez mikrofon i żebym się nauczył, jak ten mikrofon reaguje na to, co mówię, no bo będziesz pracował czy na scenie, czy w studiu. A potem trzeba tylko spróbować, zacząć i zobaczyć, jak ci to idzie. Tak? Świetnie, gdybyś miał kogoś, kto już to robi i może ci pokazać, bo tak jak ze wszystkim, tak? Znajdź kogoś, kto to robi, co ty chciałbyś robić, rób to, co on, słuchaj jego rad i rób to, co on i będziesz w końcu miał to, co on ma dzisiaj, prawda? To tak samo jest tutaj.
A powiedz, zauważyłeś też również to, że ludzie mają wiedzę, mają dokładnie porady, strategie, słuchają tego, słuchają, no nie działa, no kurczę nie działa, ale nie robią.
Mhm. Oczywiście, no to jest zawsze klucz, no trzeba coś z tym zrobić. Ja wcale nie twierdzę, że ja zawsze robię, tak? Bo ludzie też mnie pytają, ty już chyba wiesz wszystko. No to nie jest tak, że ja wiem wszystko. Oczywiście bardzo wiele tych rzeczy mam tam w głowie, ale zgrzeszyłbym mówiąc, że ja tego wszystkiego używam.
A też ludziom się wydaje, że ty tłumaczyłeś Robbinsa czy Tracy'ego od zawsze, prawda?
Mhm.
Przecież startujemy z tego samego poziomu. Kiedyś tłumaczyłeś tyle samo konferencji co ja, czyli zero.
Mhm. No kiedyś tak, dokładnie.
Więc ten punkt startowy był od zera.
Oczywiście, pewnie, że tak. To kiedyś trzeba było zacząć. Ja też zacząłem i u mnie to jasno wyszło od samego początku, że jak pierwszy raz usiadłem za mikrofonem, pamiętam, i zapaliła się ta czerwona lampka, to było jeszcze w radiu studenckim, to poczułem, że jest dobrze, tak? I później podniosłem wzrok z nad kartki i zobaczyłem tam 12 osób po drugiej stronie szyby, którzy że tam stali i się uśmiechali, więc wiedziałem, że jest dobrze. Wiedziałem, że to jest moje miejsce. Więc tego też tobie życzę, nasz słuchaczu i widzu, żebyś poczuł w którymś momencie, że robisz coś i wychodzi ci to świetnie i wiesz, że to jest twoje miejsce. Masz do tego talent i O, tak jak Marcin powinien robić to, co robi, tak od razu widać, że ty to uwielbiasz robić, robisz to świetnie, czy na scenie, czy teraz przed kamerą, czy w internecie, czy na żywo.
Tak. To jest moje naturalne medium przekazu.
Właśnie, jak znajdziesz coś takiego, ja zawsze mówię, każdy z nas ma jakiś wielki talent, tak? Niektóre widać dość wyraźnie, tak jak no u nas, ale każdy człowiek ma jakiś wielki talent, ważne, żeby go umiał odkryć.
Wiesz co, u mnie to nie było takie wyraźne u mnie.
Nie było?
Wychowawczyni w ogólniaku zapytała moich rodziców, co się dzieje z Marcinem, bo jest tak aspołeczny. Tylko ja tam nie miałem środowiska do rozwoju w ogóle.
Proszę.
Musiałem być w większym mieście, gdzie była większa grupa takich wariatów jak ja, która powiedziała mi, no fajny jesteś, albo ten talent jest talentem, a nie wadą na przykład.
A, no widzisz. A widzisz, ja też pewnie bym nie trafił na swój talent, gdybym został w mieście, w którym się urodziłem i wychowałem. Ja właśnie, czasami musisz się znaleźć w odpowiedniej grupie.
Czasami trzeba ruszyć tyłek po prostu.
Gdybym ja nie trafił kiedyś tam na seminarium pozytywne, gdybym nie zaczął poznawać takich ludzi, to też nie wiem, co bym dzisiaj robił, tak? Mógłbym być rozgoryczonym dziennikarzem gdzieś tam albo w ogóle robić coś innego. Więc trzeba trafić w odpowiednie miejsce z odpowiednimi ludźmi w odpowiednim momencie, ale takie szanse cały czas się zdarzają, tak? Ty też możesz trafić jutro w odpowiednie miejsce z odpowiednimi ludźmi.
Nie wiem, jak ty sądzisz, ja uważam, że szanse są jak pociąg. Zawsze przyjeżdża kolejny. Ale okej, też nie można czekać na kolejny, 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 ale też nie można płakać, jak ktoś uciekł z tym pomysłem, szansą.
Dokładnie. Tak.
Mój tata też powiem, że on ma poczucie, że on stracił największą szansę życia, gdzie nie przyjął pracy tam 20 lat temu i on dalej żyje w tym, że gdybym wtedy tę pracę wziął, byłoby inaczej.
Mhm. Tak. No, trudno. Ale trzeba wsiadać do tych pociągów po prostu. Mhm.
Dokładnie. Jak widzicie, Tomek, rewelacyjny głos, ale rewelacyjna postać, człowiek, mnóstwo inspiracji, dlatego właśnie chciałem wam przedstawić Tomka Kućmę, którego tylko słyszycie.
Tak, znacie mnie ze słyszenia, tak jak większość ludzi.
I zawsze żegnasz się, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Zwykle tak, do usłyszenia. To.
Dziękuję wam bardzo, dziękuję tobie również. Ogromna przyjemność jak zwykle.
Dzięki, Marcin.
Dzięki.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.